Dzień dobry Państwu. Zanim przejdziemy do części praktycznej i terenowej, kilka słów teoretycznego wyjaśnienia. Moje testy tego wkładu balistycznego, dodajmy, że zdobycznego rosyjskiego wkładu, nie były stuprocentowo merytoryczne, choćby dlatego, że mnie brakuje kompetencji, a tej płycie brakuje metki. Nie wiemy, co to za model i ile on powinien wytrzymać. Dodatkowo, proszę Państwa, jest tutaj jeszcze jeden aspekt oceny skuteczności takiego przedmiotu. To jest metalowa płyta. Ona w momencie trafienia oddaje tę energię użytkownikowi. I nawet jeśli nie została przebita, to bardzo możliwe, że popchnie człowieka na tyle silnie, że doprowadzi do różnego rodzaju obrażeń wewnętrznych, choćby do złamanych żeber. I tutaj krytyczne jest to, co znajduje się pomiędzy naszym ciałem i tą płytą. Używa się na przykład tak zwanych traumapadów, które potrafią rozłożyć tę energię na, w sposób bezpieczniejszy dla użytkownika. Jednak nie wiemy, co ten rosyjski żołnierz nosił w tym miejscu, więc nie jesteśmy po prostu w stanie tego ocenić. Nasza zabawa w testy ma jednak przede wszystkim pomóc pułkowi Kalinowskiego, to jego żołnierze mi przekazali tę płytę i chciałbym dzięki aukcji zebrać środki na to, żeby im pomóc, żeby jak najwięcej takich pamiątek walało się po polach Ukrainy w idealnym scenariuszu, dlatego że okupanci je porzucą i uciekną, gdzie pieprz rośnie. Jest jednak jeszcze jeden aspekt warty omówienia, to znaczy amunicja, której używałem w tych testach. Najważniejsza była amunicja, którą strzelałem do tego wkładu z broni długiej, czyli to. To jest normalny, cywilny nabój kaliber dwa dwa trzy. Tutaj zresztą mam pudełko takich naboi, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. To jest, tak jak mówię, wariant cywilny i pytanie brzmi, czym on się różni od wariantu wojskowego i czy w ogóle ma sens testować tego typu wyposażenie przy użyciu tego typu amunicji. Zacznijmy od tego, że kaliber dwa dwa trzy to jest brat bliźniak pięć pięćdziesiąt sześć. Jak bywa z bliźniaczym rodzeństwem, nie są idealnie identyczne, ale wystarczająco podobne, żeby z jednego i tego samego modelu uzbrojenia dało się wystrzelić i pocisk pięć pięćdziesiąt sześć i dwa dwa trzy bez żadnych modyfikacji. Z tej samej lufy, z tego samego zamka, z tego samego magazynka możemy strzelać oboma tymi typami amunicji pięć pięćdziesiąt sześć i dwa dwa trzy. Jednak wewnątrz takiego kalibru są dalsze różnego rodzaju Warianty i modyfikacje. Zacznijmy od tego, że wojsko faktycznie, wojska NATO używają amunicji o zwiększonej przebijalności. Tu jest przykład M osiem pięć pięć o energii wylotowej tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem dżuli. To za chwilę będzie ważne dla porównania. Natomiast nie tylko ta energia jest tutaj istotna. Istotna jest też konstrukcja samego pocisku. I zobaczcie, tutaj mamy po prawej wariant M osiem pięć pięć, a po lewej M osiem pięć pięć A jeden. Oba te warianty zachowują, posiadają te dodatkowe zdolności penetracyjne dzięki temu, że wewnątrz nich znajduje się tak zwany gwóźdź. Tak to niekiedy określają wojskowi. Mamy tutaj taki stalowy element w wariancie M osiem pięć pięć krótszy, w wariancie A jeden dłuższy, tutaj na całą długość pocisku on się ciągnie. Stalowy element, który zapewnia zwiększone możliwości penetracyjne. To nie jest jeszcze amunicja przeciwpancerna, to jest osobny temat, ale ten stalowy fragment sprawia, że ten pocisk po prostu może się przebijać głębiej przez twardsze cele. To jest istotne. Niemniej, proszę Państwa, istnieją także innego rodzaju pociski wojskowe, takie jak M sto dziewięćdziesiąt trzy, także wykorzystywane przez wojska NATO, które są o wiele bardziej zbliżone do amunicji tak zwanej cywilnej. Tutaj mamy do czynienia z pociskiem ze stopu ołowiu, w pełnym płaszczu, oczywiście full metal jacket. Tu możemy przeczytać, że tego rodzaju pocisk, który nie ma tego elementu, tego elementu penetrującego stalowego, posiada energię wylotową tysiąc trzysta dwa i tutaj są jakieś egzotyczne amerykańskie miary. Jeśli to przeliczymy, to wychodzi nam tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć dżuli. Porównajmy sobie to tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć, ten ma tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem, to jest praktycznie taka sama wartość. Tutaj mamy kartę informacyjną dokładnie tego naboju, którym ja strzelałem, Scorpio dwa dwa trzy Remington, pięćdziesiąt pięć grainów, Full Metal Jacket. To jest po prostu to i widzimy, że energię wylotową ten pocisk ma dokładnie taką samą jak pocisk M sto dziewięćdziesiąt trzy wojskowy, tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć dżuli. Więc oczywiście, proszę Państwa, częściej się spotyka amunicję z tym dodatkowym elementem stalowym, ale jak najbardziej niemalże dokładnie taka amunicja, jaką ja używałem do testów, ma prawo pojawić się na realnym polu walki.
Dodam do tego, co będę wspominał jeszcze w części praktycznej, że strzelałem z bardzo niewielkiej odległości. Realnie mm, wymiana ognia odbywa się zazwyczaj na większych odległościach, a tutaj strzelałem z o wiele bliższego dystansu. Dzień dobry Państwu, jestem na strzelnicy Lucky Strzał pod Miechowem. To jest kawałek na północ od Krakowa i będziemy testować to. To jest rosyjska zdobyczna płyta pancerna, wkład balistyczny od kamizelki kuloodpornej, która była kiedyś używana przez jakiegoś rosyjskiego żołnierza. Oczywiście skąd mogę to mieć? No, mogę to mieć tylko i wyłącznie od chłopaków z Pułku Kalinowskiego. Oni mi to dali, żebym to sprzedał na aukcję. I oczywiście sprzedam to na aukcję, ale najpierw zobaczymy, ile taki przedmiot, ile taka płyta pancerna jest w stanie wytrzymać. Przetestujemy sobie po prostu, czy ona działa i właśnie dlatego jesteśmy na strzelnicy. Jednak zanim my będziemy do niej strzelać, czy ja w zasadzie do niej będę strzelał, zobaczcie, ona jest już używana. Tutaj widać, że coś już przyleciało i tutaj też mamy taki fragment. To nie są jakieś poważne trafienia, ona nie jest uszkodzona po drugiej stronie. Tutaj nawet ten materiał nie jest uszkodzony. Dodajmy, ona jest dość ciężka. Kiedy chłopaki z pułku mi ją pokazywali i dawali, to mówili, o, patrz. No, powiem wam tak, no nie jest to jakiś dramat wielki, ale faktycznie jak na to, co używają tam po stronie ukraińskiej, to jest faktycznie dość sporo. Nie powiedzielibyśmy, że jakiś dramat, ale biegać z tym nie byłoby lekko, więc w teorii powinna być wytrzymała. Ja na sobie dzisiaj też mam kamizelkę, oczywiście to jest ta kamizelka, z którą jeżdżę tam na wschód, na wypadek, gdybyśmy tak jak pod Chersoniem w lecie dwa tysiące dwudziestego trzeciego znaleźli się pod jakimś ostrzałem, żeby mi tu jakiś odłamek nie przyleciał. To jest no takie trochę na wyrost, ale jednak B H P, jakby od tej płyty coś odskoczyło przy strzelaniu, jakiś rykoszet poszedł. Oczywiście będę stał w odległości, po-, która powinna zapewnić mi bezpieczeństwo, ale tego typu rzeczy lepiej wykonywać z zachowaniem ostrożności. Więc mam też okulary. Takie okulary wozimy tam chłopakom na front. E, one powinny wytrzymać odłamek, więc rykoszet też powinny, myślę, wytrzymać. Na razie to ułożymy oczywiście trochę pod kątem w dół, żeby jeśli coś się odbiło, nie poleciało, tak jakby była pod kątem takim ukośnym w tę stronę, żeby nam nie poleciało gdzieś za te wały, za te strzelnice. Tutaj dookoła jest las, pusto, ludzie tutaj nie chodzą, ale tak czy inaczej B H P jest najważniejsze. Także idę to umieścić i będziemy strzelać.
Na testy dzisiaj wziąłem trzy typy amunicji i trzy modele uzbrojenia. Mamy tutaj pistolet P zero dziewięć na klasyczną amunicję pistoletową dziewięć milimetrów. Równie, równie klasycznego A R piętnaście. To jest akurat Mossberg. Dość taki standardowy. I w ramach, powiedzmy, swojego rodzaju urozmaicenia tych testów mam także Smith and Wessona dziesięć z króciutką lufą. On raczej nie, nie jest spotykany na froncie, ale mimo to, proszę Państwa, myślę, że będzie po prostu ciekawie nam tutaj urozmaicić testy. Jeśli chodzi o amunicję, mamy tutaj dwa dwa trzy Remington, to jest akurat czeski nabój czeskiej produkcji do naszego karabinka. Mamy dziewięciomilimetrowy pistoletowy i trzydzieści osiem Special do naszego Smith and Wessona. Dziewiątką trafiliśmy za pierwszym razem, także idę zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. Jak wygląda efekt takiego trafienia. Przypomnę, to zostało zabrane z pola walki. I zobaczmy. Niewielka odległość, dziewięć milimetrów to może nie jest silny nabój, bo nie jest, ale to jest normalna amunicja stosowana i na wojnie, i przez siły różnego rodzaju specjalne, porządkowe. Wytrzymało nieźle. No, wywróciło się oczywiście, ale tutaj nie ma nawet poważnego wgłębienia. To jest bardzo, jak mi się wydaje, dla tej płyty dobry wynik. Ona to wytrzymała z godnością. Oczywiście teraz zobaczymy prawdziwy test, czyli strzał z dwa dwa trzy. To będzie trochę mocniejsza rzecz, ale myślę, że też może się temu oprzeć. Zaraz to zobaczymy. Nie przewróciła się nam ta płyta, więc strzeliłem kilka razy, ale teraz widzę, że trafienia były. Teraz to całkiem dobrze widać. I zobaczmy. Wiecie co? No, poradziła sobie z tym.
Od tyłu widać, że no zupełnie nic jej nie jest. A to była nieduża odległość. Przy normalnych działaniach bojowych no ta odległość, proszę Państwa, jest raczej rzadko spotykana. Tutaj mówimy, no ile to może być? No może dwadzieścia pięć metrów. To, to oznacza, że jeśli byśmy strzelali ze stu, z dwustu, a to też się zdarza, ta płyta poradziłaby sobie no jeszcze lepiej. W zasadzie można by powiedzieć, że bez żadnego problemu wtedy, skoro z tej odległości kilka strzałów. I jak widzieliście, trafienia były stosunkowo blisko, obok siebie, co też nadwyręża taką konstrukcję. Zobaczmy jeszcze, mamy trzydzieści osiem Special tutaj w planie. Zróbmy to, przekonajmy się i będzie można przejść do jakichś wniosków. Ale najpierw zobaczmy, czy ja w ogóle trafiłem, bo tutaj strzelaliśmy no, z małej odległości. To nie jest duża odległość, ale widzieliście ten rewolwer. On ma króciutką lufę. To jest taka stylowa zabawka. Dopiero oglądając nagrane na strzelnicy materiały w domu, zrozumiałem, że to, co uznałem za dźwięk trafienia w płytę, było tak naprawdę dźwiękiem trafienia w metalowy cel, o który ta płyta była oparta. Więc niestety z tego rewolweru trafić mi się nie udało. Na dwudziestu pięciu metrach przy tak krótkiej lufie to nie jest takie proste, ale nie będę się usprawiedliwiał, po prostu nie trafiłem. Możemy jednak założyć, że jeśli dwa dwa trzy Remington płyty nie przebił, to pocisk z rewolweru tak, żeby tego nie zrobił. Ja tę płytę balistyczną u siebie w domu trzymam od zeszłego roku, bo chłopaki mi ją dali, żebym sprzedał na aukcji i sprzedam ją, tylko już w takim stanie. Tylko chciałem ją no właśnie przetestować i po pierwsze trudno było znaleźć miejsce, które się na to zgodzi. Po drugie trzeba było jeszcze uzupełnić sprzęt. Dopiero teraz mam cały sprzęt, który był mi potrzebny do takiego typu nagrania. No, to jest nietypowe nagranie. I ja przez cały ten czas sobie wyobrażałem to zupełnie inaczej i miałem nadzieję, że to będzie wyglądało zupełnie inaczej. To jest rosyjska zdobyczna płyta balistyczna. Oczywiście wielu żołnierzy rosyjskich może chodzić z zupełnie innym sprzętem.
Nie wiemy, czy to jest sprzęt typowy, czy unikatowy. Tutaj była taka metka, tu jest tylko słowo po rosyjsku element, napisane element, ale no nie jestem w stanie na tej podstawie stwierdzić, co to jest za model. Może jest rzadki, może jest powszechny, nie wiem tego. Tak czy inaczej, to pokazuje, że rosyjski sprzęt działa. Niestety, szczerze mówiąc, wolałbym Państwu pokazać odcinek. Patrzcie, jakie G, jak oni strasznie tutaj się narażają, chodząc z takim czymś um, i narażają życie, bo dowolny odłamek to przebije na wylot i w ogóle będzie dramat, ale okazuje się, no, że nie. I trzeba powiedzieć, nie. Ta płyta wytrzymała pięć uderzeń nabojem pośrednim, kaliber dwa dwa trzy Remington. Z tej odległości, proszę Państwa, to było bardzo blisko, jak na testy płyty balistycznej. Większość starć na froncie odbywa się na większej odległości. Oczywiście zdarza się także, że żołnierze wchodzą do okopów, strzelają do siebie dosłownie z metrów. Tego nie będę testował, dlatego że tutaj już ryzyko, że jakiś odprysk by poleciał i gdzieś trafił we mnie w kamerę, B H P przede wszystkim. Tak czy inaczej testowaliśmy to z niewielkiej, jak na warunki bojowe, odległości i ona wytrzymała to bez najmniejszego problemu. Tutaj z drugiej strony nie dzieje się po prostu nic. Nie przebiło się w najmniejszym stopniu. Szkoda. Oczywiście mamy doniesienia, że Rosjanie walczą i z o wiele słabszymi kamizelkami, przy zakupie których generałowie zarobili poważne pieniądze, czy mówiąc wprost, ukradli poważne pieniądze, ale akurat ten konkretny model, no niestety działa. Tym bardziej zachęcam, proszę Państwa, do udziału w aukcji, bo skoro to działa, to znaczy, że potrzebujemy więcej broni, więcej, większych kalibrów, więcej dronów, żeby ludzi ubranych w to pokonać. Wiecie dlaczego. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę, dziękuję, że wspieracie kalinowców. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.